Witam Państwa na 8. Festiwalu Filmów Niezależnych KILOFF w Katowicach, w Centrum Sztuki Filmowej, w kinie Kosmos, raz, dwa, trzy, cztery. Walczymy o to, by twórcy amatorscy byli traktowani na równi z tymi profesjonalnymi, albowiem dzieła amatorskie są kolokwialnie kojarzone z amatorszczyzną, z czymś tandetnym, z czymś słabym, a uważamy, że są to dzieła równie wartościowe co kino profesjonalne.
Dokąd zdanie?
Festiwal KILOFF. Dla Ciebie to.
To coś dla młodych.
Największa konkurencja dla nowych horyzontów.
Absolutny off.
Esencja.
Zaangażowanie, młodzi ludzie, artyści, świetna zabawa.
Niewątpliwie rzecz nietypowa.
Wielki kreatywny hałas.
Możliwość dobrego spędzenia czasu, wolnego czasu.
No, kojarzy mi się z dobrą zabawą i nowymi filmami.
Przekrój twórczości młodych ludzi.
Dla mnie najważniejsi są ci twórcy, którzy przysyłają do nas filmy. Jakby ciąży na nas pewna odpowiedzialność, by wybrać te najciekawsze, najlepsze.
Nagrodę publiczności 8. Festiwalu Filmów Niezależnych KILOFF wyfedrował Nikodem Wojciechowski za film Krawędź Ziemi. Proszę bardzo, to jest dyplom. Gratulacje.
W zasadzie dziękuję Państwu.
To może jeżeli masz ochotę powiedzieć.
Nagroda publiczności, więc bardzo dziękuję Państwu po prostu tutaj obecnym. Dzięki.
Ta druga nagroda publiczności to jest nagroda ex aequo, tak? Obie nagrody uzyskały taką samą ilość głosów. Ja poproszę tutaj Michała Łukowicza, który zaprezentował widzom film Berchabert.
Ja bym chciał bardzo podziękować wszystkim, którzy oddali swoje głosy. Ja jestem z Katowic, więc można by było pomyśleć, że to moi znajomi, ale nikt z moich znajomych nie przyszedł, więc bardzo dziękuję.
Wyróżnienie naszego pięknego festiwalu KILOFF, który odbywa się w Katowicach po raz 8, otrzymuje Maciej Jasiński i Jarosław Piskozub za film Czarna Niedziela.
Tak, jest pani, to bardzo proszę, czy przekazał również pani kilka? Nie, dobrze, to bardzo proszę w takim wypadku, może poproszę członka jury o wręczenie. Dobrze, dziękujemy bardzo.
Otóż nagrodę Złotego Kilofa wyfedrował Nikodem Wojciechowski za film Krawędź Ziemi.
Gratuluję, naprawdę świetny film. I oczywiście.
No to teraz jeszcze kilka słów. <laughs> O, to ja może potrzymam dyplom, a przekażę ci mikrofon.
Dziękuję bardzo. Jest to pierwszy festiwal, w jakim bierze udział nasz film. Dopiero co go skończyliśmy i niedawno mieliśmy taką własną premierę, dlatego tym bardziej się cieszę, że został dostrzeżony i dzięki wielkie.
Tutaj była jednogłośna decyzja, to nie mieliśmy żadnych wątpliwości. Właściwie po wyjściu z drugiego pokazu spojrzeliśmy na siebie i mówimy, no chyba już mamy laureata.
Film doskonale zrobiony, bardzo ładne zdjęcia i szczerze mówiąc był to jedyny film, chyba nawet najdłuższy, który przez pół godziny trzymał widza w fotelu.
Jest niekonwencjonalny w formie fabularnej, właściwie używa tego typu narracji, której polskie kino nie dotyka, czyli próba sentymentalnej opowieści z punktu widzenia przeszłości, z punktu widzenia teraźniejszości o przeszłości.
Franek, pokaż te kije. Takie mogą być?
A ty masz być grzeczny.
No ale przecież są wakacje. Zuzia! Będę grzeczny.
Emocje podniósł na najwyższe obroty, a jak ja już mam ciarki na karku, a nawet w pewnym momencie mokre oczy, no to chyba już coś musi być w tym obrazie.
A możesz dokończyć zdanie? Festiwal Kilof dla mnie to?
Fajna okazja tylko dla amatorów filmowych. Niewiele jest takich wydarzeń, na których można zaprezentować, pokazać swój film i w tym przypadku można to zrobić na fajnych, uczciwych zasadach.